No. bar. O Boże, brave te dwa ciołki. Nothing. Absolutely I gdyby nie ta i by ci was nie brano was. Jezu, co za. Derpy. Ah, no, hey, baby. <laughs> Jak chcę kelpa. The big European is on the wing. Private, of course, spared no expense as you're paying. Well, it was a cheap plane, but whatever. Should we go and pick him up? And when you get back, we shall have ourselves a little party! Yeah. Here's to Galaxy. Yeah! No, he parte. We'll see you shortly. You alright, lads? A little fucked up. Yes. <laughs> <laughs> Mówicie, już trochę minut minęły u mnie na odcięczku i nie chcę tutaj. Aha, czyli muszę jeszcze. Się... Aha, jeszcze muszę go odwieźć, Spokojnie, to będzie szybka jazda. O, palma bez tego tuneru. Ok, zacięcie

Wiąże bita. Już się już chłopie, lecę, lecę. Wow. A on jest porąbany, ten chłop. A się rozbijam. chłop, za sumrze. Dobra, jedziemy. Wszystko się renderuje na moich oczach, ale jest pięknie. Gdzie on niby? Gdzie on spadnie? O, no, fajne. O nie, tekstury, proszę, nie róbcie z tego. No, misje są takie zrąbane, że. Tak jest lepiej niż wcześniej, lagów nie mam, bo mam 60 fps w To już będzie jak odcinek, odcinek. Oddzielny znaczy. leccie. Tam jest ten samolot. No widzę, chłopie, widzę, widzę. Tędy dojedziemy.

Ten jaki przerażony No się rozbije tam gdzie Trevor chyba? Raczej tak No weź się proszę nie rozbij go Ta widzę A że on się rozbije, on się rozbije, on się rozbije, albo wyląduje. Nie no, raczej wylądujesz, ja taki głupi nie jest. Znaczy, nie mam tego ten pilot. No, helikopter, bo ja w ogóle ten helikopter ze stoi, nie wiem dlaczego.

ale my dobra jesteśmy już blisko na nadzieję ciep czytuję wszystko a mam to gdzieś jak widzicie trawy nie ma więc z gitara Usunęłem większość obiektów z gita, swojego pc a także jest good Długo, niektóre auto wyglądają jak GTA sandra, zaś tak się nie czytają, masakrę No to tylko tak, tylko przy OBS-ie. Jakbym wyłączył OBS, to by było wszystko elegancko, wam powiem. Dobra, Idziemy tędy. No, jak widzicie, wszystko się elegancko wczyta, lagów nie mam, to się liczy. No, elo. Panowie Opłacono mechanika 650 Nie ma za co Uuu, już się zaczyna?

I spend a lot of, you know, birthday parties for kids to make extra money, cause I can't always pay my rent, but I live in a man I'm not desperate. I'm a celebrity. People love me. Come on. I love big pretzels like you people. Ah, here you go. I got the party. We got the fucking party. have a good time. Enjoy yourself. You deserve it. And downstairs, fully operational, whatever you want it.

Co on nie mówi bez czy on nie mówi z mikrofonem, czy bez? Ona oszukuje, ja mu zaraz mordę będę dawał. No, pokaż co umiesz. Bo ta muzyka mnie nerwuje, szczerze. Salomon, chłop, projekt, który umarł, dawaj rozkryć to zaleg, co posłyszycie, ciebie, Boże, co za chłop. E, aby tańczyć. Muszę to zrobić moi drodzy. Dobra, doskręcamy się. Nie no, no, takie bity to ja nie chcę. Dajcie moi drodzy. We własnym klubie, znaczy inwestorami bardziej jesteśmy. tab. добра, Dobra. А! То так можно! <плодисмент> Znowu się relaksował, no nie Dawaj to. No i dobra, zarabijcie. Mamy Club X <ścoughs> No i co? Eee... Mamy swojego DJ-a. Niech se gra. My przejdziemy do naszych interesków. Powiem, tak no tak. Siema gościu. Co ja mam tu zrobić? No, ta, z do kroniarza będę tańczył. Siema, gościu. Co tam? Dobra, to wystarczy. Tak, tak, tak. Dobrze się bawcie w moim klubie. Pieniądze trzeba ze sobą czynić. Z... zgadzać. Popularność, wszystkie cztery kreski. Co ja mogę jeszcze robić w tym, jakże, zacnym yy, klubie? A spatrzmy. To... Zarządza klubem nocy. The probably hey, clue. Now it's crashed. Uh... And metrics, and you'll know you're broke and washed up before anyone's even walked through the door. Thank you, Dada, for taking the joy out of life. Here's where you book the talent. Any DJs Dave is talking to will show up here. Then you can choose who you want in residence. Solomon is killing it up there right now. But if you feel like you need to freshen things up, there are some options. And this is the warehouse page.

Olepsz kelnarki wszystko ulepszamy Olepsz wyposażenie zarządzaj magazynem okej okay. strona główna wypromuj klub. mogę wypromować klub? okej okay. Eee. Sprzęt sportowy. Sprzęt sportowy. Sprzęt sportowy. Ciebie chłopie damy do tego. Yy, dobra, czyli mamy tych chłopów tutaj w dziedzinie. Zarządzaj klubem, wypromuj klub, startuj. Niech do... Mhm. Yy -y, ci musimy promować klub, ulepszenia, na wszystkie. Maka wypromować. Mam, no, a ja zarobię po prostu. No, ra, idziemy teraz pod ziemię. Your texts will push your other businesses to generate illicit goods, and they'll all get stockpiled in here. Your whole criminal empire under this one roof. The texts do the work—buying, stealing, or producing—and all you need to worry about is selling the stuff, or floating illegal product, and bringing in nice legal laundered cash. Mm -hmm. Okay. Spoko, gajciu. Co tu mamy? Tutaj mamy moją garderobe. No coś tam zebrałem. Także to, to by było na tyle w tym odcinku, zostawcie łapać w subskrypcję oraz dzwoneczek, jak widzicie dobra zabawa, melanż i w ogóle, także strzejcie suba i nie bądź kruwa, elo.